Dzień dobry. Dzisiaj na prośbę jednej z naszych obserwatorek poruszymy sobie temat ulgi na powrót. Jeśli ten temat Cię dotyczy i w najbliższym czasie planujesz powrót z zagranicy do Polski, koniecznie zostań i zobacz, jakie warunki powinieneś spełnić, by móc skorzystać z takiej ulgi. Ulga na powrót została wprowadzona 1 stycznia 2022 roku. Mogą z niej skorzystać podatnicy, którzy zdecydowali się na przeniesienie swojego miejsca zamieszkania z zagranicy na terytorium Polski. Tak więc pierwszy raz skorzystamy z tej ulgi przy rozliczeniu PIT za 2022 rok. Faktycznie z ulgi możesz jednak skorzystać już podczas roku, a nie dopiero w rozliczeniu rocznym. Jak to jest możliwe? Możesz z niej skorzystać w trakcie roku, składając do swojego pracodawcy druk PIT-2. Tam w części G oznaczasz wiersz numer 1. Dzięki temu Twój pracodawca nie będzie naliczał Tobie zaliczki w bieżących wynagrodzeniach aż do górnej granicy limitu wyznaczonego przez ustawodawcę. A kiedy możesz skorzystać z ulgi na powrót? A wtedy, kiedy przez minimum 3 lata pracowałeś za granicą i zdecydowałeś się na przeniesienie swojego zamieszkania i rezydencji podatkowej na terytorium Polski. Jak długo może obowiązywać zatem ulga na powrót? Z ulgi na powrót możesz skorzystać przez kolejne 4 lata od roku, w którym podatnik przeniósł miejsce zamieszkania do Polski, bądź od roku następnego. I co ważne, muszą być to 4 kolejno po sobie następujące lata. A czy ulga na powrót ma jakiś limit górny? Tak. Ulga obejmuje przychody do kwoty 85 528 zł w skali roku. A z jakich źródeł przychody mogą być objęte taką ulgą na powrót? Ze stosunku służbowego, stosunku pracy, pracy nakładczej, z zasiłku macierzyńskiego, z umowy zlecenia, ze spółdzielczego stosunku pracy oraz oczywiście pozarolniczej działalności gospodarczej, którą rozliczasz na skali, podatku liniowym, ryczałcie bądź korzystając z ulgi IP Box, czyli 5% podatku. A jak udowodnić te 3 lata rezydencji podatkowej przy weryfikacji przez Urząd Skarbowy poprawności korzystania z ulgi na powrót? Otóż przepisy podatkowe w tym zakresie nie mają żadnego zamkniętego katalogu, a więc możemy przyjąć każdy dowód, który przyczyni się do wyjaśnienia sprawy na podstawie artykułu 180 Ordynacji podatkowej. Oznacza to zatem, iż dowodami dokumentującymi miejsce zamieszkania poza Polską mogą być m.in. umowa o pracę, historia zatrudnienia, zagraniczne zeznania podatkowe, Zagraniczna umowa wynajmu nieruchomości, paski wynagrodzeń, wyciągi bankowe, czy też zagraniczne zaświadczenia od pracodawcy o zatrudnieniu. Jeżeli nie złożyłeś druku PIT-2 do pracodawcy i nie stosowałeś ulgi w zaliczkach miesięcznych, to nic straconego. Możesz rozliczyć tą ulgę w zeznaniu rocznym w PIT 37, oznaczając tam punkt numer 38. Jeżeli nurtują Cię jakieś zagadnienia podatkowe lub kadrowe, napisz do nas, a my spróbujemy poruszyć dany temat w naszych mediach społecznościowych. Zapraszamy także do zaobserwowania naszych mediów społecznościowych oraz udostępniania interesujących Cię zagadnień wśród Twoich znajomych. Taka wiedza kadrowa i podatkowa z pewnością Tobie i Twoim znajomym przyniesie w życiu codziennym wiele korzyści, a nam pozwoli się rozwijać i docierać do szerszego grona odbiorców. Także dziękujemy wszystkim serdecznie za wszystkie polubienia, komentarze, udostępnienia i wiadomości prywatne. Wszelkie takie Wasze aktywności motywują nas do dalszego działania. Do zobaczenia!